Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale J K T T K Official. Dzisiaj, jak widzicie po tytule, omówimy chorobę, jaką jest grypa koni. Temat, temat jak najbardziej na czasie, bo mimo iż wzrost zachorowań na grypę raczej wypada na okresy jesienne, to choroba w aktualnych warunkach klimatycznych zimowo-wiosennych jak najbardziej dobrze sobie radzi. Czy końska grypa wygląda tak samo jak ludzka? Czy koń może od tego zdechnąć? I jak temu zapobiegać? Powiedz nam, Emilio. Dobrze. Grypa to choroba wirusowa rozprzestrzeniająca się między końmi poprzez kontakt bezpośredni, czyli koń dotknie konia, mamy chorobę, albo poprzez drogę kropelkową. Gdy wirus już wniknie do organizmu, to okres inkubacji, czyli ten okres, w którym wirus jakby się rozwija w organizmie, trwa trzy dni i przez ten czas nie daje żadnych objawów. Dopiero po tych trzech dniach objawy właśnie się zaczynają. Jakie objawy? Objawami grypy jest podwyższona temperatura, kaszel, wyciek z nosa i oczywiście osowiałość. Okej, ale czy ten wirus to już jest koniec życia takiego konia? Nie. Po, rozna- Po rozpoznaniu objawów trzeba wezwać weta. Zazwyczaj leczenie wygląda po prostu tak, że są przepisywane jakieś witaminy, suplementy oraz jest dawany antybiotyk po to, żeby choroba nie przerodziła się w infekcję bakteryjną, czyli taki wyższy poziom chorowania. Tej infekcji bakteryjnej nie chcemy. No. Z racji, że jest to choroba przenoszona drogą bezpośrednią, przez bezpośredni kontakt i przez drogę kropelkową, konie, które są w tej stajni, w tej chorej, nawet jeżeli jest, wszystkie konie są zdrowe, a choruje tylko jeden koń, powinny nie opuszczać stajni, terenu stajni. Ludzie, którzy również w tej stajni są i mają kontakt z jeszcze innymi końmi spoza tej stajni, również nie powinni nigdzie wyjeżdżać do innych koni, a swoje ubrania zawsze po powrocie do domu ze stajni powinni wyprać i siebie też wyprać. Pamiętajcie, jest to choroba przenoszona drogą kropelkową, dlatego to jest takie ważne. Profilaktyka jest naprawdę bardzo prosta. Wystarczy konie szczepić. O ile niestety szczepionka nie daje w stu procentach odporności na chorobę, to nawet jeżeli koń, szczepiony koń złapie tą chorobę, to ta choroba przebiega już szybciej i spokojniej. Koń się szybciej wyleczy z tej choroby i po prostu nie przechodzi jej e, tak ostro. Dodatkową profilaktyką będzie również po prostu podawanie witamin, czyli po prostu wzmacnianie układu immunologicznego, odpornościowego organizmu. Na temat grypy koni to już tyle. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Przepraszam za mój aktualny wygląd, ale dalej mam sesję. I mam nadzieję, że w tym tygodniu, w weekend już ją zakończę na dobre, bo już mam jej dość. Ale zobaczymy jeszcze, jak to będzie. Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję Wam za oglądanie. Zapraszam na Instagrama J K T T K Official, oczywiście wszystkie linki w opisie. Bardzo serdecznie dziękuję Wam za oglądanie po raz drugi albo po raz trzeci. I na razie.